Słuchajcie, moi drodzy, troszkę zeszło z, z czyszczeniem. I teraz niech to złapie ostrość. O właśnie. Mamy jarzmo już wyczyszczone. Tak wygląda to jarzmo. Tylko przy użyciu praktycznie wkrętarki, odpowiednich frezów i szczotki. Zważywszy na brak możliwości takich, żeby mieć piaskarkę i wypiaskować to, to w tych warunkach mi się wydaje, że i tak to jest zadowalający efekt. Zważywszy, że wcześniej na filmiku widzieliście, jak to wyglądało, czyli praktycznie całe pokryte rdzą, po półtora, po dwa milimetry w niektórych miejscach rdzy, całe brązowe, także tak to wygląda. No i cóż, zabieramy się za montaż. Już szczęk. Oczywiście wylatuje zacisk za jakiś czas, jak to złożymy. Szczęki, zakładamy sobie jarzmo, zakładamy sobie chyba tylko to praktycznie, bo dalej nie będziemy montowali z uwagi na to, że będziemy mieli brak zacisku. I przechodzimy sobie później na przód, bo przód jeszcze nie jest ruszony, bo całe te czynności związane są z czyszczeniem tego. Niestety jest to dość żmudna praca, pracochłonna i zajmuje sporo czasu przy użyciu zwykłych narzędzi, elektronarzędzi można powiedzieć.